Jeszcze przed odcinkiem wtrącę, bo nie mogę tego używać w modzie, niestety. Nie mogę używać moda na Mereza w modzie e, dzisiejszym. Także zobaczcie, jak wygląda moja postać stworzona przez fanów, tak, przez jednego z widzów, nawet nie przez jednego, tam była cała ekipa od tego. Także dziękuję wam bardzo. Jeżeli chcecie zagrać jako merez, spakować sobie takie pliki graficzne i grać w F N F a jako ja, w opisie oczywiście pod tym filmem macie także linka do tego moda, na tą grafikę ze mną. Jeszcze widzę, jest trochę rzeczy do zmiany, ale tak wyglądałby merez w pikselach. Tak więc przechodzimy do moda i tym modem będzie Sky. Będzie to nasza jakby żona, żona boyfrienda. Dosłownie dzisiaj będzie bardzo ciekawy mod, bo mamy trzy nowe piosenki. Do tego ta Sky, którą widzicie po lewej, ma takie trzy przemiany. Wiecie, jest w trzech formach. Nie wiem, jak to nazwać, po prostu później bardzo się wkurza. Nie patrzcie na weak score po lewej na górze, mówię to dla nowych og- oglądających. To jest po prostu score z jakiegoś innego moda i to się cały czas nadpisuje. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to gramy oczywiście na hardzie. Jeżeli uda wam się dobić tysiąc łapek, to będzie dobrze. A wiecie dlaczego? Bo od dwóch dni zaobserwowałem, że YouTube cofa łapki. Nie wiem dlaczego, ale cofa łapki w górę, jak i te w dół. Jest jakiś bug, nie wiem. Tak to wygląda, więc jeżeli uda wam się dobić tysiąc, to i tak będzie naprawdę dobrze. Serio, możecie mi wierzyć. Cofa tak samo i suby czasami, nie wiem, o co chodzi, jest to dziwne, ale my przechodzimy do gry. Jak zostawicie łapkę, to sprawdźcie, czy na pewno wam ją wbiło. Mam nadzieję, że szybko tego buga z łapkami naprawią, a my lecimy z trzema piosenkami. Mamy Wife Forever, Sky oraz Manifest. Stąd też chmurka na społeczności, którą wysłałem, bo wiecie, niebo kojarzy się z chmurami, a no nie ma emoji nieba, także wysłałem chmurkę. Zobaczymy, jak będzie wyglądał modzik. Lecimy na hardzie, bo wiadomo, no musi być jakieś wyzwanie. Bip. To działa. Okej. Możemy być na zawsze razem. Chłopaku. No wiecie, boyfriend, czyli oczywiście nasza tutaj postać. Bob, Be, Beop. <laughs> Dobra, mamy też dialogi, bardzo fajnie. I teraz się skupiamy i słuchamy, widzowie. Ale ma ładny głos. Już mi się ten mod podoba. Ale już zepsułem combo. Nie potrafię trafić tej strzałki po prawej, wiecie? Jakoś dziwnie to leci. Ale dobra, nie przejmujemy się, słuchamy. Naprawdę taka jakaś miłosna piosenka, mega fajnie to brzmi. Jestem pod wrażeniem tego moda już teraz. Jak ładnie ona śpiewa. Nawet ma włosy jak my. Oczywiście przechodzę to na żywo, nie ćwiczyłem tego, także wiecie, moje accuracy będzie słabe. Ale, ale robię to z wami na żywo, wiecie, najlepiej tak jest. Co tam będę udawał?
Ojejku, ale się teraz pomyliłem. To mnie zabolało. Nie poszło to najlepiej, ale uwaga, mamy kolejną fazę. Jakaś taka trochę wkurzona ta nasza żona. Chyba raczej była żona. W ogóle siedzi tutaj nasza dziewczyna, śmiesznie to wygląda. Bip, co? Bep. Co? Nie chcesz ze mną chodzić? Bob. <laughs> Tak, jesteśmy... Właśnie tutaj o to chodzi, co nie? Że ta żona jest wkurzona, że mamy naszą tutaj dziewczynę. Nie, nie, zaczekaj. I teraz będzie wkurzona mega pewnie. Dobra, postaram się to ładnie przejść. Rozkręcamy się, widzę. Okej, dopiero zepsułem combo, ale i tak bardzo fajnie mi poszło. Nawet lepiej niż pierwsza, pierwszy etap. Żona boyfrienda się wkurzyła. <laughs> Widzicie te oczy? I to przy skroni, to tak charakterystyczne bardzo dla anime. Nie sądziłem, że jeszcze jakiś mod mnie zaskoczy, ale ten to zdecydowanie robi. Jest naprawdę przyjemny. Piosenka jakby histo- i do tego jeszcze ta historia. Oj, pominąłem dialog! Nie, co tam było napisane, nie wiem. E, bip op. Op, dosłownie, uf. Nie chciałem tego pominąć, więc... E, więc ta głupia dziewczyna trzyma mnie z dala od ciebie, tak? Bechp. Tak, bo nasz boyfriend oczywiście nie mówi, wiecie, normalnie. Nieważne. Okej, czyli chcę ją tu wykurzyć.
A to oznacza, że twoja dziewczynka zaraz stąd odejdzie. Na zawsze. Dobra, chyba jest mega... Co to jest w ogóle jak z jakiegoś anime? <laughs> Co ona robi? Jakieś znaki, co jest? Halo? Widzowie? Co jest? Co to jest? To jest creepy. Ty. Co ja? <laughs> Zabrałaś mojego chłopaka. A teraz za to zapłacisz. A, ona mówi o tej ostatniej piosence. Zamknij się. Okej, generalnie się tutaj dziewczyny kłócą. Ta ją dojeżdża, jeszcze <laughs> palce jej pokazała. Danganronpa. <laughs> Co? Od kiedy boyfriend mówi? Halo, co tu się dzieje w ogóle w dzisiejszym odcinku? Co, co my tutaj, widzowie, doświadczamy czego w sensie? Czego my tutaj doświadczamy, chciałem powiedzieć. Okej, nie przejmuj się, chłopaczku. Nie będziesz się już o nią przejmował. Co ty na to, żebyśmy przysiedli, pogadali? Ale teraz będzie jazda, jak ona jest jakimś demonem. Okej. Widzowie, to jest ten moment, w którym zastanawiacie się, czy wzięcie harda było dobrą opcją, ale postaram się to przejść jak najlepiej. Będzie nieźle. Powiem wam, że naprawdę bardzo fajny i dopracowany mod. Oby takich więcej, bo chciałbym więcej F N F a nagrywać na kanał. Słyszałem, że ma też wyjść pan Krab, także też na to czekam. A my lecimy. Musimy uratować naszą dziewczynę, widzowie. Accuracy mamy na poziomie totalnego słabiaka, ale co tam? To, to się nie liczy. Gramy w to pierwszy raz, co nie? Także wiecie. Nie wydaje mi się, żeby accuracy było tutaj czymś, co przeszkodzi nam w dobrej zabawie. Mod jest fajny i to się liczy. W ogóle te napisy z tyłu takie, wiecie, było tak słodko. Ta, ta. W ogóle nie wiem, czy powinienem to w ogóle pokazywać, że ta dziewczyna jest tak... Nie wiem, to jest takie troszeczkę niefajne, co nie? Creepy totalnie ten mod jest, jeżeli dziewczyna w ogóle buja się, jeszcze ona się tam dalej cieszy. Widzowie, nie bierzcie niczego na poważnie, to tylko gra komputerowa, tak? Pamiętajcie o tym. Jakby starsze osoby, wyluzujcie. Zaraz będzie, że jakiś, nie wiem, diabeł. No ale nie, no oczywiście ktoś tak tego moda wymyślił, no i mamy... I tak dziewczyna jest wesoła, tak? To wszystko jest um, inscenizowane, wiecie, to jest po prostu gra aktorska.
Także YouTube nie banuj. Ale fajny motyw teraz. Ale jest ona jakimś takim potworkiem, co nie? Zobaczcie na jej ręce. Okej, im dłużej bym w to grał, to pewnie lepiej by mi to szło. Good ending. Pokonałeś Fangirl, Fangirl i wróciłeś do domu na Wendy. Wendy to są te burgery, tak? To jest to taka restauracja znana w Ameryce, tak? Jak dobrze pamiętam. Więc generalnie wyszło na to, że mamy good ending. Ciekawe, jakby wyglądał ten zły. Jeżeli chodzi o moda, bardzo fajny. Dziękuję wam za obejrzenie. Pamiętajcie o łapce w górę. Napiszcie Sky w komentarzach, przypnę wam serduszko i do usłyszonka. Cześć!